Music cue.
You can fly away with me tonight. You can fly away with me tonight. Baby, let me take you for a ride. Yeah, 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 yeah. I got you, moonlight, you're my starlight. I need you all night. Come on, dance with me. I'm levitating.
Siemaneczko, z tej strony Łukasz i zapraszam was do kolejnej reakcji na moim kanale. A dzisiaj po raz pierwszy na moim kanale, po raz pierwsza, pierwsza moja reakcja chyba w ogóle, Nada. Yy, to jest raperka. Zapomniałem w ogóle, jak się jej ta grupa nazywa. Ona właśnie miała takie mocne raperskie, takie a la Nicki Minaj, coś takiego. No, dawały show, tak, dawały show. Mówię, zapomniałem. Bulletproof. Na tym się skupmy. Yy, jej comeback. Jestem ciekaw, bo ona ogółem mnie zainteresowała przez ten Miss, Miss Beck, gdzie zapomniane, nazwijmy to, no nazwijmy, no nie, nie, nie ten, nie nazwijmy, no praktycznie były zapomniane e, idolki, tak jakby dostawały drugą szansę, tak? Nada była jedną z nią, mega mnie zaintrygowało. Jej osobowość jest po prostu, ona się nie, nie patyczkuje, tak? Mówi co myśli, także jest naprawdę spoko, także zobaczymy. Wiem, że dużo także powtarzam. Jedziemy, raczej napisów nie ma.
Yeah, yeah. 음, 눈길 속에 홀로 걸어갈 때 어둠 사이로 비춘 내는 날 보고 달려드네. 음, yeah. 날 미워하는 눈이 머리 겨누고 또 방아쇠를 당겨도 You can't take my crown.
Taki vibe Rihanny? Momentami.
Cause I'm 어때 받아줄게. Dirty 마요, dirty dirty 마요. 네 모습을 봐. Dirty 마요, dirty dirty 마요. 붉게 젖어가 내 가슴이 뛰는 나 내 눈물을 너무 봐. I don't really care when you're coming down, bang bang. 'Cause I'm bullet bulletproof. Dirty 마요, bullet bulletproof.
Uhuhu.
받아줄게 다 bullet bullet. 총알을 비워내 비워내도 너의 눈물 대 흐를 뿐.
No chyba jest więcej śpiewania tutaj.
Don't no don't bleed bullet bulletproof. Yeah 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 yeah.
Ale ona przede wszystkim jest raperką.
아픔은 몰라 좀비 네 머리 위 날아부를 뿜어 마치 dragon mommy. 어 내가 두렵네. I'm buffing I'm buffing 다 부셔 다 앞으로. 네가 한 발에 당겨도 난 한 발 더 break it. 내 존재는 이미 phobia 네 머리 위 Who's somebody body help nobody up. Bloody my yo bloody bloody my yo. 날 똑바로 봐. Dirty my yo dirty dirty my yo. 붉게 피어나 뻔히 다 보이잖아. 누가 다칠 것 같아. I don't really care when you come down bang bang.
No fajnie wygląda.
'Cause I'm bullet bullet proof.
Akurat w tych włosach.
Bloody my yo bullet bullet proof. 받아줄게 다 bullet bullet. 총알을 비워내 비워내도 너의 눈물 대 흐를 뿐. Bloody my yo bloody bloody my yo. Don't know don't bleed bullet bullet proof. Yeah yeah I'm bullet bulletproof. La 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 yeah. 'Cause I'm bullet bullet. Can't get on my level. 날 아무리 끌어내려봐 저의 심장은 더욱 뜨겁게 끌어대 like fire. 나에게 상처는 갑옷이 되어 갔네. I don't really care when you call me that bang bang. 'Cause I'm bullet bullet proof. Bullet bullet proof. 받아줄게 다 bullet bullet. 총알을 비워내 비워내도 너의 눈물 대 흐를 뿐.
Fajnie to wchodzi, naprawdę.
Bloody bloody my yo. Don't know don't bleed bullet bullet proof. Yeah wow. Hey. La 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 la. Can't get on my level. 더 위로 밟고서 올라가. 너도 알잖아. 'Cause I'm bullet bulletproof.
Żeby nie mówić przeklęć. Zarąbiste. Czy to znaczyło, że będzie... Że to jest album? jedenaście? Dajcie mi w ogóle chwilę, bo to mi do rana nie da spokoju. Na szybko sobie sprawdzę, co to była za grupa Nady.
What's Up. O właśnie. What's Up. Mod Mafia Records. What's Up. Wiedziałem, że coś tam z S jest, tylko nie, po, nie pamiętałem pełnej nazwy. A naprawdę mo, mo, mega mocny comeback. Mega mocny comeback. Mi się to mega podobało. Ciekawe, czy to było, czy do tego albumu. Muszę sprawdzić. I sobie gdzieś to tam dać na y, listę przyszłych zakupów. Raczej w tym roku będzie ciężko cokolwiek kupić. Ewentualnie coś, co będę mógł mieć na miejscu, tak żeby nie czekać do nowego roku, żeby mi to dotarło. Ale nie, ogólnie naprawdę mega, mega. Ted jest bardzo fajnie zrobiony. Nada powala charyzmą. To jej trzeba oddać. Ona powala charyzmą po prostu. Wow. Wow, wow. I chyba na tym skończę, bo więcej nie umiem z siebie wydusić. Także jeżeli wam się podobało, lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Pamiętajcie o dzwoneczku. Oczywiście link do M V będzie na dole w opisie, więc trzymajcie się ciepło i widzimy się już niedługo. Hej!